<clears throat> Szłem sobie łąką, kwiaty pachły, wiatr wiał, żona mnie odepchła, więc poszłem do domu, trzasłem drzwiami, pierdłem, żygłem i poszłem, bo chamstwa nie zniesę.
O.
Tak, <laughs> tak to działa.
Komoda, skill, five, czwórka.
Skill Nice four K czterdzieści siedem!
Wesołego Sylwestra, tak jak Sylo jest teraz wesoły.
Aj, wesoło, wesoło.
A najlepsze jest to, że Sylo, to nie jest tak, że on źle zrobił.
Kij mi w czoło.
Nie zagadujcie go na koniec wyścigu.
Nie!
Wy macie w ogóle myśleć, że Sylo jedzie teraz na koniec wyścigu i go nie zagadywać.
Tak.
No, podkrętkę robisz w takim momencie, jak ja się skupiam.
Tak ma być.
Nikt nie robił podkrętki specjalnie.
No i jo.
O.
O.
No.
Jo.
O.
<laughs>
O.
No i, i jo.
Jo, no jo.
I jo.
A, Jubilee to jest też nowy samochodzik, też oznaczony, bo jest...
Ale też Enus.
O nie, śnieg!
Też Enus?
Pokaż go.
I wiatraki.
Też Enus.
O. O, śnieg i wiatrak, dzięki!
O.
<laughs> Proszę bardzo, powiedziałem jak coś.
Wiem.
Zrobiłem.
O, wiatrak. R równa się M C kwadrat S.
O.
Nie wystrał się.
Jedziemy, Michaś, teraz.
Michaś.
Michaś teraz.
Teraz, teraz Michaś.
Powiedział to w tym momencie, jak mnie wysrało.
Teraz Michaś.
To się... To się musi udać.
Teraz Michaś.
To się musi udać.
Michasio! Przypudruję ci noska, chodź!
Ej, Mich ej, ja lubię, ja lubię, jak się do mnie Michaś mówi. Akurat uważam, że to jest
O, widzisz.
No wie, wiemy, wiemy.
spoczko.
Ale trafiłem w dobry punkt.
Ale tak wszyscy do mnie w pracy mówią na
No
Uhu.
przykład, ja to lubię.
dlatego, dlatego wiemy.
No.
Ja to mówię Rudy, mówię
Mhm.
Ja, Michaś.
<laughs> Shepard, ale Michaś też jak trzeba czasami.
Czasami ruda szmata do mnie mówisz, to jeszcze tak.
No.
<laughs>
Ale Michaś też trzeba czasami, jak już coś się, jakiś, nie wiem,
Czasami jeszcze tak do mnie mówisz. O,
Jak już coś odwalisz, to musisz tak.
mhm.
szajs się odwali, no. <laughs>
Aha.
Przy lizaniu dupki wtedy Michaś, Michaś.
Tak.
A, tak, Michaś, Michaś.
<laughs> Tak. Jak trzeba przylizać, to Michaś.
No, tak.
Michaś.
Ale to dobrze, nie, no to dobrze akurat. To lepiej tak, niż na przykład jakby uważał, że a!
O nie, tam jest fake punkt.
Niż strak.
Jest, no.
Nie! O, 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 spadłem na tym mrozie, no, no nie.
Ha! Bonio wypadł. Mrozi to mnie teraz.
Mrożon, dawaj.
Uhu.
O,
Ja też spadłem już tak z cztery razy, więc spoczko.
no ja też.
Kręć tam Pax, tak jak Niki Niki.
O.
Kręcę.
No.
O, o nie.
Jak Niki Lauda?
<laughs> Help!
Co ty powiedziałeś?
O kurczę, to ty robisz to?
Co ty powiedziałeś?
Help!
N- nie, Hogaty, co powiedziałeś?
Co ja?
No, Niki, Niki Lauda, no.
Co ty powiedziałeś?
No nie wiesz, kto to?
E, ja nic nie mówię.
O!
Dobra.
Ja nic nie mówię.
Dobra, tyłem, tyłem.
Zdążyłem, ty, zdążyłem przed wiatruniem.
Let's go.
Uhu. Yeah, let's go.
Taki zawodnik F jeden Formuły <clears throat> pierwszej. Czego się czytało jego nazwisko?
Nie. Wiatrun?
Nie, ten Niki.
Dobra, i teraz do rury musimy wjechać, Pax.
Rury? Dobra, zrobione.
Ta, prosto w rurę.
Do rury!
Uhohoho. Jest rura zrobiona.
Róż to łatwe, łatwe, łatwe róż.
I teraz dzida, pełna moc, ile fabryka dała. O, sorry.
Przypucuj rurę dla Syla.
<laughs> Chłop mnie
<laughs>
Ty!
wyprzedził. A, jednak nie wyprzedził.
Zimówki muszę założyć chyba, bez kitu.
No, dlatego widzowie, zakładajcie zimówki jak coś.
Chodzicie w butach już z ogumieniem zimowym, czy jeszcze nie?
Mówimy też nie tylko o oponach, ale o czapkach, o, o, o rękawiczkach, o wszystkim.
O wszystkim.
To jest bardzo ważne.
Ale wyszczeliło.
Mrożon! O Jezus Maria.
O, freeze.
Oh.
A, tu jest ten pseudopunkt fake.
A tak,
Tak, tak, tak, tak, tak, tak
Już,
jest, jest tam jeden,
jest.
już wiem, który to.
no.
Ha, chyba cofkę dostałeś.
Tak, tak.
O, co?
Zrobi, zrobił mi wiatrak hard reset.
<laughs> Nie dostajesz priorytetu?
Wcale systemem.
<laughs> O nie!
Hehe.
Systemem.
No, teraz chyba nie dostałem priorytetu.
Będę spadochronem? Nie będę spadochronem.
<laughs> Siema, Shepard.
Będę
Co tu się robi?
Jestem spadochronem.
spadochronem, będę spadochronem, ta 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 ra ri ra.
Co się robi? Pali gumę się, Pax.
Pali się gumę, prosto w dół, no.
Dzida, chłopie. Patrz, pyk
Ale przyjemna
Dobra.
i do dołu.
mapka taka.
<laughs> No, ktoś wystrzelił się.
Pyk. Ale wiatrak minąłem, ale jaja.
Ale jaja, panie Ferdku.
Pyk.
Ale jaja, panie Ferdku.
O ty panie! Tu hamować trzeba z daleka już.
Where checkpoint?
Daleko! Na górze. Wiesz co jest najgorsze, że jak trafiłem raz wiatrak, to trafiłem... O nie, dobra.
Ups.
Nie jest to najgorsze.
<laughs> To co?
Nic.
A, dzięki Sylo, że kończysz.
Hmm.
Uwielbiam, jak kończysz myśli.
<laughs> Uwielbiam, jak kończysz.
Pomyślałem, że będzie gorzej, ale wyszło łatwiej. Kto widzi na filmie, ten wie. Uuu.
A, dzięki Sylo.
No, obejrzyjcie sobie potem.
No, obejrzyj sobie później.
Okej, okay, obejrzę, obejrzę Tifi Tifi.
U Paxa też obejrzę.
Albo zobacz na drugiej perspektywie T V T V.
Tak, tak, no.
Obejrzę, obejrzę Tifi Tifi.
To będzie oglądane. Dobra.
Co ten śnieg?
Eee, o, Jezusku. Śniegu.
O.
I szmato!
Śniegu.
All I wanted Christmas.
Uspokój się.
Kurde.
Is whisky.
Uuu.
To na święta, loże?
Mhm.
Który dzień już można?
Co tu się...
Co?
Po Wigilii.
<laughs>
<laughs>
A!
Usyla, usyla
W sumie po
Mnie nic nie
zawsze.
pasterce możesz już.
ogranicza w tej kwestii.
Usyla nic go nie ogranicza, tak. A, U.
Po pasterce można dojść.
<laughs> A, bo to u niego w sumie jest tak naprawdę po pasterce, że...
Tak, dlatego się... Na dwudziestą trzeba chodzić dla dzieci, to szybciej.
<laughs> dwudziestą drugą.
Aha.
Macie pasterki dla dzieci?
Ja miałem... Na, na
Tak,
Tak, są, o
dwudziestą miałem
są, dwudziestej
dziewiętnastej, no o
zawsze.
A ja
drugiej i...
dwudziestej.
musiałem dymać na dwudziestą czwartą na pasterkę za dzieciaka.
A ja też na to
To
Ja
chodziłem tą
akurat jest zły
też na dwudziestą czwartą.
późniejszą, bo była fajniejsza.
dobór słów, Hogaty.
Ale u mnie nie było <laughs> takich
Z zły dobór
O, jedź, jedź,
pasterek.
słów.
jedź!
Ale ta późniejsza jest fajniejsza zawsze pasterka.
Bardzo zły dobór słów.
Ta.
Jezus Maria, Shepard, gdybyś tego nie powiedział, nikt by o tak nie pomyślał w ogóle.
Zły dobór słów. <laughs> Ale ja pomyślałem.
Idziesz na tą późniejszą pasterkę, później idziesz na wódę.
No! <laughs> Ja wiem, dlaczego ty pomyślałeś.
No dlaczego?
A!
Karpiem zagryzę.
Ja...
O, ale żeś dymy zrobił.
Nie będę ci tego przypominał tu.
Ja wiem, co ty jest, ale ja nie, nie zamierzam tego przypominać.
Tak, tak, tak.
<clears throat> No.
Dobrze, ja nie będę o tym mówił.
No to nie mów.
Nie będę o Shepardowych tych mówił rzeczach.
Panowie, ostatni wjazd.
Tak? Do mety już?
Nie, nie, do, po taki wąski przejazd.
A. A.
Dobra, zrobiłem to.
Co podkręcasz, gościu?
O, ja robię taką podkrętkę czasami. Pyk.
No?
Ale dał, no.
Przed chwilą też podkręcałeś Sheparda.
<laughs> Ta, ty wyście mnie tak podkręcili, że aż zapomniało mi się.
Że aż na metę się podkręciłeś, chłopie.
Spadłem
No.
całym punktem.
No, a ten przejazd jest długi, tam trzeba uważać. Jezu, ile tu jest wąskich przejazdów. Nie, no posrało chyba kogoś.
To prawda.
No tutaj też, no. Najgorzej.
Wracamy do tematu srania.
A propos wąskich przejazdów.
Ja pierdzielę.
Nie wytrzymamy.
Sylo, szybciej!
Ale poszedł, to dziko agres.
<laughs> O
No.
Szybciej z tą koparką.
kurde. Kurde.
Niestety, Pax, nie wyrobiłeś.
Ale, a chciałem tak ładnie. Ale jak F jeden byś miał.
No ładnie żeś poleciał, no.
Miałby, ale nie ma.
No nie mam, bo nie kliknąłem. Nie spodziewałem się, że taką rzecz zrobi tutaj.
Nie spodziewałem się, że taką rzecz zrobi.
Tego nikt się nie spodziewał.
Nie spodziewał się też, że wjedzie na metę, na metę wcześniej.
Tego
<coughs>
Zamknij dupę już, Boczek, nie, nie wspominaj.
nikt się nie spodziewał.
Ty, ale możesz dać taki tytuł od razu. Tego nikt się nie spodziewał.
Tego nikt się nie spodziewał.
Nie upokarzaj mnie jeszcze bardziej.
I o dziwo, nie będzie to clickbait.
Nie upokarzaj go.
To też.
Co ty? Co?
To, to taki tytuł do tego, do face to face.
Dobra. Nie upokarzaj mnie.
Tego nikt się nie spodziewał.
Trzy kropki.
Nie, upo, nie, nie upokarzaj go.
Nie upokarzę go.
I Shepard wtedy mnie tam.
<laughs> Tak, dokładnie.
Eee, jak wlecieć w tą rurę?
Trafić trzeba.
To najgorzej.
Ja już wiem, co chciał odpowiedzieć.
Co?
<laughs> Jakie słowo mu się cisnęło do ust.
Jakie?
Ja pier...
Takie.
Mi się żadne nie cisnęło.
Ja pier... Ja pier... Nie, dzisiaj mamy, panowie, mamy tak...
Trafiłem.
Tak bardzo low.
No git.
Tak low.
A oddało?
Taki dzień jest świąteczny.
Jest taki dzień, to prawda.
Merry Christmas,
Pacik, od, od, oddało
To tym
Christmas Merry.
pacik?
gorzej.
Oddało, rura oddała.
Ole, kokson.
Eee. To po tym tym detektorze dzisiaj w twojej sieci
Dobra.
<laughs>
internetowej.
No.
Dobre żarty dopiero zaczęły przychodzić teraz na maila.
Eee. Dobre żarty dopiero po dwudziestej trzeciej.
Bo ja nie wiem, czy panowie wiecie, ja subskrybuję takie.
Tak, bo nie, bo jest większy priorytet żartów dzisiaj. <laughs>
O Jezus.
Jezu.
Dobrze, wszyscy się zamknęli w tym momencie.
Dobrze, że wszyscy akurat się zamknęli, no.
I to tak wybrzmiało, nie?
No.
Tak o!
No. Sylo tam, Sylo tam się skończy zaraz.
O!
Za, za sekundkę, za chwileczkę Sylo będzie.
Tak, tak. Sylo zaraz spadnie i będzie na nas znowu.
Tak.
Aż mnie wywiało z fotela teraz prawie, ty.
No.
Ej, no przelecę to.
Słuchaj. To mnie też prawie za, przed sekundą wywiało z fotela, to prawda.
Nie no.
Nie dziwię się, <laughs> oj, nie dziwię się.
No.
Wiem, że dzisiaj wietrzysta pogoda, ale bez przesady, no.
O,
No nie, on
Nie,
wietrznie.
da, on to dalej.
trzysta.
Wietrzysta. Wietrzysta, bo co to jest wietrzysta pogoda?
Tak. Wietrzysta, no jak wiater. Jak wiater wieje, jest wietrzysta, czego nie rozumiesz?
O Jezu.
Ja pierdzielę.
<clears throat>
Wietrzy...
O.
Szłem sobie łąką, kwiaty pachły, wiatr wiał, żona mnie odepchła, więc poszłem do domu, trzasłem drzwiami, pierdłem, żygłem i poszłem, bo chamstwa nie zniesę. Tak, <laughs> tak to działa.
To było dobre, ci się Boczek udało, bez kitu.
Tak to działa.
To ci się Boniu udało.
Tak to działa, panowie.
O.
O.
O kurcze, ale karuzela śmiechu dzisiaj się odpaliła.
O.
Nie, no na samym końcu spadłem.
O. O.
Jezus Maria.
O.
A mnie bolą policzki, naprawdę.
Zabawowy odcinek. Nie będziemy się długo widzieć, bo święta, więc
<clears throat> No.
Jezus Maria, to jest...
trzeba trochę takich.
No to... Ale to... Przypomniałem się, jak kiedyś śmialiśmy pomiędzy, pomiędzy odcinkami z pierdów i to było mniej więcej ten poziom żartów, ten poziom śmiechu w ogóle i...
A to jest mocno dzisiaj. Ale nie trafiłem w dziurę.
Jest wysoko, wariacie.
Pierdłem, żygłem.
Chłop nie trafił w dziurę.
Chłopco tam dalej. Chłopco.
Przestańcie już, stop! Mm.
Już jest poważnie.
O.
<clears throat>
Ej, ty ci... Shepard.
O, trafiłem teraz, ale koksem jestem.
O, koksem jesteś, Sylo, brawo.
<laughs>
Ja zaraz zemdleję, kur...
Udało się.
Shepard, oddychaj.
Co ty, Shepard, robisz?
Hiperwentylacja. Let's go.
Zgubiałeś się całkiem już, czy...
<clears throat> Ja już jestem poważny.
Co się wydarzyło? No to żeś teraz powiedział. Co wiedział.
Mm. Uff.
Tylko, Sylko.
Uf, uf.
To jest.
Aż wyplułem cukierka z pyska.
<laughs>
Tylko!
Oj, landrynka poleciała z mordki.
<laughs> Landryna.
Ta landryna się wyślizgnęła.
Nie mogę! Nie mogę! Coś... Ja patrzę!
I się zaczęło.
Jak myślę o Sylu, to mi się ślina produkuje mocniej.
Zaczęło.
O.
O.
Ech, poczekaj tam, nie, Sylo?
O Jezu, mocny materiał, mocny materiał.
Mm. Mm.
Druga osoba może niech poczeka.
Wiecie, co jest najgorsze? Jak
No.
Dobra, Piotruś.
wypluwałem tego cukierka, to o zęby zahaczyły mnie bolą teraz.
Dobrze, że nie wyleciały na święta, bo byłby przypał wtedy.
O, Shepard też jak zahaczył o zęby, to bolało, ale ciebie też.
No bola. No. I sobie Pax, mówiłeś, że bez
O Jezu.
A Shepard mówił, chowaj zęby, chowaj zęby.
zębów. Mówiłem, chowaj zęby, ty, ty, a mówiłeś, że umiesz.
O, o.
Kur...
Ale to było złe teraz.
O.
To, to jest typowy humor wyjazdowy.
Mhm. Aha.
U!
O.
U!
Uuu, uuu.
U! Zobaczycie, jak przyjedziecie.
Nie zaśmieję się. Nie zaśmieję się.
A, ja też nie.
Mm-mm.
<laughs> O.
A co?
Ej, Sylo, jak ty
O,
Nie
uciekłeś?
zapłaczesz, a nie zaśmiejesz się,
zaśmieję się. Nie
Półtorej minuty.
wariacie.
zaśmieję się.
O co chodzi, bo nie czaję.
Dro, do dziury! Let's go!
Tam trzeba zawrócić w tym rursku, Sylo?
Mhm.
Co?
Trafiłem.
Uff.
Zawrócić w rursku trzeba, czy F-kę spalić? F-kę
Co
Do góry.
spalić.
A,
ty robisz?
Czasami trzeba, czasami trzeba.
tam F K, F K, F K.
Spal Ewę.
Tam na górze jest punkt i F K.
Tak.
I cię na górze pojawi, później sobie skaczesz, tak hop, hop.
Hop, hop, hop,
Hop, hop.
No.
hop, hop, hop,
Kto nie skacze, ten
Hop, hop.
hop, hop, hop.
lubi Syla.
To nikt nie skacze, biletki.
Hop, hop, hop.
Ja skakałem akurat.
Ja też skaczę.
Ja też skakałem.
O kurczę, ale mam fanów.
Samochodem. Mhm.
O siema, kto to jedzie po prawej?
Tam było, kto skacze, ten nie lubi syna, tak?
Lubi.
<laughs> Kurczę, pieczone.
No.
<laughs>
Ale po Matrixie zrobili.
Myślałem tego.
O.
Ej, teraz czekajcie.
Oj, oj, oj.
Pa.
Jest delikatnie,
Środki
Już jestem
na spokojnie.
dwa.
poważnie, już jest dobrze, już, już.
Siema, Paksik!
O kurczę, ale wyczułem to.
Cześć, cześć, cześć.
Jestem zaraz za twoją dupą.
Widzę.
Uuu.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Czekaj, dam ci pyska teraz trochę.
O ty rzecz w dupę kopane, ty.
Chodź tu, chodź tu w Enuska.
Ale puść mnie.
Chłopie.
O.
No
Zostaw mojego
Ja,
samochód przecież się tak
Enusa.
ja zaraz będę się
nazywa.
I tak już jest cały bolący.
hiperwentylował, panowie, jak będziecie tak dalej gadać.
Ej, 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 ej.
Naprawdę, ja. <laughs>
Chyba czek odpalił.
O, co jest?
O!
Jezus
O.
<laughs>
O!
Pierdłem, żygłem, bo chamstwa nie zniesę.
Sylo! Tak. To dokładnie.
Żart popisowy.
Jeszcze pierdnij sobie, jeszcze pierdnij na tym odcinku, no.
Ja mogę załosieć.
Dawaj, let's go. Co jest? W duchu byłeś.
Gówno widziałeś.
Nieprawda.
No, nie chciałem tego mówić.
O, tu jest niewidzialna ściana X D D D.
Naprawdę nie chciałem tego mówić.
<laughs> Co?
Dlatego Sylo to powiedział.
X D D D. Jezus, a się poczułem tak, nie wiem, cofnęliśmy się o trzy lata wstecz. X D D D.
A, bo nasze żarty nas nie cofają w ogóle.
Tak! Słuchaj, musimy jakoś cokolwiek udawać, Pax. Po, postarajmy się chociaż udawać. Nie, no to było, to nie, to
Dobra.
Ej, to teraz jak ludzie powiedzą, kiedyś byliście lepsi,
było low quality, tak mówię. Tak.
Co teraz?
to jedno i to samo wyjdzie.
Nie, to i właśnie jak powiemy, że byliście lepsi, to im powiemy, no właśnie wróciliśmy z żartami do dwa tysiące piętnastego roku. Także dzień dobry. To my z przeszłości.
Dżem dobry.
O!
Dżem dobry.
Dżem dobry.
O! Co jest?
Ja wiem. Dżem
Dzień
No ten dobry dżem to
dobry.
dobry.
było, to było mocne.
Dżem dobry. Dżem dobry, no dżem dobry.
Kiedy próbujesz poderwać laskę na Tinderze? Dzień dobry.
Słucham? Ty masz takie, ty masz takie, ty masz takie te?
P O V. P O V teraz ktoś ma teraz.
Przepraszam.
Ty masz takie te?
Jezu.
Metody? Bo nie wiem.
A oddaję to?
<laughs>
Przypomniał mi się znajomy, który tak robi.
Skądś też kojarzę
I trzeba...
Ale, ale, ale dziwny ten znajomy.
to, ale nie wiem skąd. Chyba mamy Hogaty tego samego znajomego.
Jakaś wróżka, na pewno wróżka. Milion procent wróżka.
Tak, wróżka zębuszka.
No.
Ma, mamy tych samych znajomych, ale jaja.
<laughs> Mówiłem chowaj zęby. Mówiłem chowaj zęby.
A jaja?
A jaja.
No, no nieźle. O, Pax też tak mówił wtedy.
Kurczę.
A jaja!
A jaja. Dobra, ej, kończę mapę, jestem koksem.
On mówił. Aaa!
Nie kończ, czekaj.
On tak mówił.
Ja mogę, bo na pierwszym.
Nie możesz.
O, zdrówko.
To drugi niech czeka.
Uuu.
Aj, aj.
Ten, który pomyśli, niech poczeka.
To żaden z nas.
Hmm?
Pax właśnie zostałeś obrażony.
O nie, znowu jest fejkowy punkt.
No.
No. O. <laughs>
O! Boost tam był!
Chłopco wyleciał.
Widziałeś to?
Widziałem.
Który punkt patrzcie macie panowie już przy mecie?
Niepocieszające.
Yy, dwudziesty ósmy ja mam.
A ja mam dwudziesty...
Ja mam dwudziesty szósty.
Ja mam dwudziesty trzeci. Aż mi ma...
Kurcze pieczone!
Ale czuję, aż czułem mrówki w palcach. Naprawdę przez was czułem mrówki w palcach.
A! A! To te mrówki. Te mrówki mnie zaatakowały. Takie czerwone to były, co, Shepard? Nie, no na samym
<clears throat>
Mhm.
końcu wypadłem. Ja.
Czerwony gryzą.
I to jeszcze trzeba... Jeszcze raz to!
Jeszcze jak! Bo jak ostatnio ugryzła, czy taka mruwa, to żeś skakał. O nie. Oby to...
Nie, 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 nie. Słyszałem silnik, o Jezus.
<laughs> Bo usłyszał silnik. O nie, nie!
<laughs>
Miał flashbacki.
Słyszę silnik!
On miał flashbacki po prostu.
To spalinowy!
Spał pewnie w tym samolocie ostatnio i też usłyszał silniki. Nie, nie, nie.
<laughs>
<laughs>
A jeżeli śpisz w samolocie, to jest podwójny śpiulkolot, czy jak?
Akurat nie spałem. Ja pierdzielę.
Tak. To jest do potęgi wtedy nawet.
Ja spałem ostatnio w sumie samolo- w samolocie.
Eee!
Bardzo przyjemnie się śpi w samolocie.
Nie, nie, oglądałem coś, nie pamiętam.
<clears throat>
<laughs>
Ale żeś mi pipnął.
Ale no.
Czekajcie.
Nie umie.
Pipnąłem wam.
Nie, nie było słychać.
No, proszę cię. Do Pilzna to twoje było pipnięcie.
O, do Pilzna.
A twoje było do...
<clears throat>
A, nie powiem.
Mamy znajomych, co niedawno byli w Pilźnie.
<clears throat>
W Pilźnie.
Nie, nie z tego się śmieję akurat.
Okej. Siema, Paksik.
Chodzi o inną rzecz.
Sia.
<clears throat> Bo ja sobie tu zawracam.
Why you?
No. <laughs> Why you? Dzięki, Pax! Teraz zajmie mi to trochę dłużej.
Dobrze, zajmij go tam, bo on będzie się nudził. Pójdzie gdzieś. <clears throat>
Dobra.
Ale, ale zrobił!
Ale zrobił, typie. Gościu.
Ziu.
O
Dobra,
Dobra, dawaj, ja zaraz za tobą, zaraz za tobą.
kur...
powolutku. Nie.
Nie wiedziałem, że tu jest boost.
Paksik.
Co się tam stało, panowie?
<clears throat>
Mówiłem, że zaraz za nim, a on nie poczekał.
dwudziesty szósty punkt <clears throat> okazał się być fejkowym punktem, z fejkowym boostem.
Właśnie poczekałem. <clears throat> Tak.
Hmm.
Tak.
Nie da się tam jednak przodem. Hogaty, jak się od razu zawracasz, to jest szybciej.
No nie jest szybciej wcale.
No jest! Zobacz, pa, jak cię doganiam.
No, wow.
O, <laughs> słyszałem to.
<laughs> To żeś dogonił po ciulu.
No ja, zaraz za tobą.
<clears throat>
Zaraz za tobą.
Nie, kurde.
On jest mocny dosyć tutaj na tych podjazdach.
No, mocny jest, no.
Za mocny. Mocny full. Nie! Nie! Proszę, nie!
Co się stało?
<laughs> Wypadł na sam koniec.
Wypadłem!
Najgorzej, jak tak na koniec wypada.
Wypadłem! Wypadłem!
O nie.
Wypadłem!
Dobra, jest szansa na drugie miejsce. Paksik. Fokus. Focus right.
Fuck us, fuck us.
No, słyszałem ten odgłos.
No tak się fokusuje właśnie.
Fuck usuję. Mm. Mm.
Nie.
Nie no.
To był bardzo zły dowcip.
Już byłem wyżej kiedyś.
A.
Kiedyś miałeś lepszy brzuch.
Tak było.
Urty.
Siema. Nie chcę już mi się tego robić.
Proszę, proszę, proszę.
Kończcie to.
Mam! Checkpoint. <clears throat>
E, ma szansę na trzecie miejsce.
Tu co jest? O, tu jest chyba końcóweczka. Sylo mógłby powiedzieć.
Ale ma jak zawsze wysrane jaja.
Dobra. Czekam przed metą, dziękuję.
Końcówka na dole, na parkingu.
Ha, zrobiłem szybciej niż Pax. Ha.
Gituwa.
<laughs> U S.
Dałem ci. Patrz, ja teraz to robię za pierwszym.
Tak, tak, wiem. No idź.
To była ostatnia, jo?
Tak.
Jo.
Jo! Jo, Daniel, jo!
Wjeżdżam do mety.
W dupę se wiedź.
Już wjechałem Hogatemu. Elo, frajerze, nie jedziesz to elo.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.